Siemanko, Bartek wraca ze szkoły. Właśnie instaluje. Co instalujesz?
Yy, Pokémon.
Pokémon Unite. Wracamy. My.
Taka gra.
O, też, też sobie odpaliłem dzisiaj Pokémon Unite. Zobaczymy jak to, jak to. Już mam czwarty level. Pykamy sobie. Zaraz wrócimy. Zjemy. No i za lekcją młody, nie?
No.
Trzeba lekcję odrobić. Nie może być lipy. Potem mamy nagrywki, nie nagrywki i śmigamy dalej. Potem pokażemy, jak ten młody młodzieniec lekcję odrabia, bo ma trochę zadane, żeby lipy nie było.
Nie.
Jak to nie? Nie masz zadane nic?
Odrobiłem.
Nie odrobiłeś nic. Ja tam wiem, wiem, wiem lepiej, co masz zadane. No nic. Zasuwamy. Zjemy. Pogramy w Pokémon Unite. Potem pogramy trochę w Brawla. Ponagrywamy i do zobaczenia.
Witajcie, z tej strony Bartex i
I nagrywamy dalej po jego lekcja. Kolejny czas na nuggets. Tego jeszcze nie było u nas. Jemy. To zje więcej.
więcej.
Więcej nuggetsów kto zje. Kto zje więcej?
Nie wiem, <laughs> na pewno ty.
Ja mam liczone jako dwa, jako twój jeden. No bo jesteś troszeczkę mniejszy. Więc co? Zasuwamy.
Tak.
Więc co? Ty dawaj swoje nuggetsy. Ja mam swoje nuggetsy. Jak tam Bartek w szkole u ciebie?
Dobrze. <laughs>
Nie może być lipy, co?
Mm. Mm.
Zaraz już jednego już?
Mm.
Słabo ci idzie. Co się cieszysz? Zobaczycie, jak to co zje pierwszy, no. On jeszcze jednego nie zjadł. Zaraz zjemy. Bierzemy się za odcinek. Co nagrywamy?
Opening.
Opening nagrywamy. Nagramy coś takiego jak duo. No do telefonu, tak?
Mhm.
Jeszcze pokażę wam chyba, jak to wygląda. Co wygląda?
Duo.
W sensie co? Nasza ten sceneria cała.
No.
Pokażemy to?
Tak.
Czy nie?
Pokażemy.
Dobra. Ile już zjadłeś?
Trzy.
Trzy zjadł. A ile masz zjeść?
Dwadzieścia.
Dwadzieścia masz zjeść. No zobaczymy, co ty zjesz.
Ja już cztery jadłem. <laughs>
Ale też po sześć chyba, nie?
Chyba cztery.
Cztery. Ja specjalnie jeszcze z tym wszystkim wziąłem i do szkoły po obuza.
<laughs>
Miał być w niedzielę,
No.
ale nie dał rady. Sosem jesz czy nie?
Mm-mm. Mm.
Bez sosu jesz.
Mm.
No zobaczymy.
Mm.
No i co się cieszysz?
Bo ostatnio mi ząb wypadł.
Bo ząb ci wypadł?
I po prawej stronie mnie, za, mnie zawsze boli. I zawsze z prawej strony jem.
I co?
<laughs> Mhm.
No no. Wcinasz zęba? Chyba wcinaj.
Już trwa trzy minuty.
Trzy minuty, a mi już poszło, powiem ci dużo. To pierwszy zje.
Mm.
Chyba co? Damian też chyba co? Miał coś takiego u siebie na kanale.
No.
Panda też chyba miał.
O. Mm.
Poszło? Smakuje?
Mhm.
Powiedziałem, że pierw musimy lekcję odrobić. No. Pierw musimy lekcję odrobić, a dopiero potem. O. Zjemy, bo inaczej nie ma opcji. A ja dużo mogę zjeść, bo głodny byłem. On ma taki żołądek, że jak teraz się napcha tych nuggetsów, no i to nie będzie jadł.
No. Mm. Będę. Ja już chyba przegrałem.
Przyjechałeś?
No.
Dawaj. Wcinamy. Poszło?
No.
Mhm.
Już. Tylko dwa.
Ile zjadłeś już?
Nie wiem, chyba dziesięć.
W życiu dziesięć nie jadłeś.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Czyli teraz jem dziewiątego.
No.
<laughs>
Poszło.
Ja już przegrałam. <laughs>
Ale już nie jadłem, powiem szczerze. Tak. siedem na dziesięć najedzony już.
A ja, a ja osiem. dziesięć.
Dojesz, dojesz. Więc co? Kończymy zaraz. Rozkładamy sprzęt.
Będziemy, będziemy mieć przyspieszony czas.
No.
Jak ja wiem. Żeby to nie trwało tak długo.
Hmm.
A co?
Dam radę. Cóż, najadłeś się?
Mhm.
Chyba żartujesz. Wiatr dziesiątego. No lipa trochę.
Jak jadłem obiad, to się nie dziwię, widzowie. W ogóle.
Zupy zjadł trochę i tyle.
Mięsa.
Zaraz musiałem po tobie dojeść.
<laughs> Już brzuch zaczyna boleć, widzowie.
Czyli co, moje trzy to twoje jedno?
<laughs>
Co, przegrałeś?
Aha.
No nic. Pewnie sugerowana porcja na kilka osób, co?
Mhm.
Już nie może.
Nie mogę.
Jadłeś się?
No.
Ile zostało?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Siedem?
No.
trzynaście zjadłeś?
No.
Czy zostawisz sobie teraz sześć, tak?
No.
No koniec. Przegrał.
Mm-mm.
Co? Już?
Już mogę. Ostatni, widzowie. Leci na konto brzucha.
Powiem, że mam, że ciężko jest.
Już nam?
Hmm?
Ciężko?
Mhm.
Nie mogę. Naprawdę, widzowie. Ale dać łapkę w górę i suba. Żebym dokończył to jedzenie.
Jak nie teraz, to za ile?
Nie wiem.
Po odcinku dokręcimy, co?
No.
Bierzemy się za odcinek. Ładujemy sprzęt.
Ile mi zostało?
Ile zostało?
Pięć.
Pięć sztuk.
Więc nie wiem, jak on to zjadł. Mistrz, mistrz normalnie.
Powiem wam szczerze, najadłem się.
<laughs> czterdzieści nuggets. <laughs> Dokończył jeść.
Poszło.
To zostanie.
Muszę później, bo ja już nie mogę.
<laughs>
Więc co? Widzimy się
W następnym odcinku.
w następnym odcinku.
I
Łapka w górę, subskrypcja i do zobaczenia.
i su. Bye bye.